dziewiętnaście plus. Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu? Posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus.
Cześć kochani, wiem, że Małkowska już was o tym poinformowała, więc tylko potwierdzę. Tak, jestem z Jankiem. Dziękuję za wsparcie i za wszystkie życzenia, ale zachowanie Małkowskiej nawet nie skomentuję. Dzisiaj będzie o czymś innym. Lucy przed chwilą do mnie zadzwoniła, no i jest kompletnie załamana, bo okazuje się, że Arek już dzisiaj chce, chce złożyć pozew rozwodowy. Ja rozumiem, że on czuje się skrzywdzony, ale mógł chociaż trochę poczekać, no. Nie sądzicie?
Lucy umówiła się dziś z mecenasem Pawlakiem, by skonsultować treść pozwu rozwodowego, który napisała.
No, wszystko jest w porządku, ale wiesz, że nie musiałaś tego sama robić.
Jest załamana, bo Arek bardzo naciska na szybkie załatwienie sprawy.
Chciałam to...
Mogłaś mi powiedzieć, ja bym to zrobił za ciebie.
Prawdę mówiąc, chciałam to mieć już z głowy.
No ale ty wcale nie chcesz tego rozwodu.
Szczerze mówiąc, nie bardzo mam coś do powiedzenia. Arek powiedział, że dzisiaj ma czas złożyć pozew, a ja już nie chciałam kolejnej awantury.
No to mógł sam iść do prawnika, napisać, złożyć pozew.
Nie stać nas na prawnika, ja wiedziałam, jak to zrobić. Uznaliśmy, że tak będzie lepiej. Proszę, nie rozmawiajmy już o tym, dobrze?
Lucy, ale ja nie mogę spokojnie patrzeć na to, jak Arek zmusza cię do czegoś, czego ty nie chcesz. Wiem, że czujesz się winna, ale Arek zachował się nie w porządku.
A jakie ja mam inne wyjście? Tak czy owak mi nie wybaczy.
Młodzi, rozsądku za grosz. Wydaje wam się, że wszystko wiecie, tu i teraz.
Panie Mariuszu, dziękuję bardzo, ale ja muszę już iść.
Dzień dobry, panie Mariuszu. Cześć, Lucy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Cześć, Kasia, słuchaj, przepraszam cię, ale spieszę się do pracy.
No to czekaj, pogadamy. Mamo, zaraz wrócę.
Cześć, cześć, chcesz kawy?
No chcę, a co ty jesteś taki zły?
Wiesz co, Arek zachowuje się po prostu karygodnie. Nie dość, że naciska na Lucy, wymusza na niej rozwód, to jeszcze chce, żeby za niego pozew napisała. Wyobrażasz to sobie?
No to już jest bezczelność, słuchaj.
No, taki pozew można sobie wydrukować z internetu. Jak mu się tak spieszy, to niech sobie sam to zrobi.
No ale masz rację.
Latte po.
Dobra.
Słuchaj, cały ten pomysł z tym rozwodem to jest jakiś absurd, no nie? Przecież oni nie dali sobie nawet szansy, wiesz, żeby porozmawiać, no nie wiem, wyjaśnić to sobie.
No to to samo powiedziałem Lucy, to jest kompletnie niedojrzałe.
No właśnie, dlatego trzeba coś z tym zrobić. Słuchaj, są niedojrzali, nie wiedzą, co robić, no to ja dzwonię do y, Arka Mały, no.
Że co? Mamo, ty nigdzie nie będziesz dzwonić.
Co, co Lucy powiedziała?
Mamo, nie zmieniaj mi tematu. Ja cię bardzo proszę, nie wtrącaj się w sprawy Lucy i Arka.
Kasiu, ale Arek naprawdę zachowuje się nierozsądnie.
Tak, a poza tym, wiesz co? Pośpiech przy rozwodzie jest niewskazany.
Tak? A jakoś uważałaś inaczej, jak ja się rozwodziłam z Rafałem.
Oj, to jest zupełnie inna sytuacja, dziecko. Byłam przekonana, że się e, rozmyślisz. Dobra, e, Mariusz, chodź.
Panie Mariuszu, ja bardzo pana proszę, niech pan pilnuje mamy, żeby nie zrobiła nic głupiego jak zawsze, dobrze?
Słucham, jak zawsze. Ty byś mnie utopiła w łyżce wody, wiesz? Naprawdę, śpieszysz się? Może idź do pracy.
Mamo, słuchaj, ja cię naprawdę bardzo proszę, nie dzwoń do mamy Arka, bo ja czuję, że, że z tego będą same problemy.
Daj już mi spokój. Mariusz, no idziemy?
Słyszysz, proszę.
Anetka, zapłacić muszę.
No to płaci, chodź.
No wiesz, no, fajnie byłoby, jakbyśmy parą, tylko nie możemy drażnić tej małpki.
Melania czuje ulgę, że nie musi już ukrywać swojego związku z Jankiem. Wciąż jednak boi się, że Małkowska będzie się mścić, więc woli nie drażnić jej swoim szczęściem.
No ja wiem, tylko wiesz co, no dajmy jej trochę czasu na oswojenie się z tą sytuacją. Wiesz, jaka jest Małkowska.
Nie używaj mojego nazwiska, słyszysz? Nie życzę sobie, żebyś o mnie rozmawiała.
Możesz pukać, w ogóle to wyjdź stąd.
Nie będziesz mi obrabiać dupy.
Tak? To zachowuj się tak, żebym nie musiała.
No, a ty jak się zachowujesz, desperatko? Od początku gapiłaś na Janka z wywalonym jęzorem.
Aha, i teraz mnie nie odpuścisz i będziesz się cały czas mnie czepiać.
No, sama się o to prosisz.
To pogódź się wreszcie, że jestem z Jankiem. No po prostu się pogódź z tym. Mm-hmm. No co? Nie wierzysz, że ja i Janek możemy być szczęśliwą parą, zupełnie inną niż wy?
Słuchaj, Mela, ty i szczęście żyjecie na zupełnie innych planetach i wasze orbity nigdy się nie spotkają, a nawet jeśli, to będzie tego kosmiczny wybuch.
Ojej, ale ty jesteś śmieszna.
Iwona! Zrobiłaś się okropna, odkąd rozstałaś się z Jankiem.
Proszę cię, jakby mnie to weszło, nawet go nie lubiłam.
No właśnie, no to dlaczego czepiasz się Meli?
Bo nie jestem głupia! Od początku chciała mi go odbić. Kleiła się do niego jak mucha do lepu.
Nie wiem, co ty wygadujesz.
No tak. No. Tylko wiedziała, że ze mną nie ma żadnych szans.
Iwona, dobra, nie chcę tego słuchać.
No patrz, patrz jak się teraz afiszuje, żeby mi dopiec.
No ukrywała się do wczoraj.
No. Ha, jest. A, wiedziałam. Udowodnij jej, jaka jest żałosna.
Ni- niby jak?
Odbij jej Janka.
Co, Iwona, przestań!
No co, patrz! Widzisz, on jest na jedno kiwnięcie mojego paluszka.
No nie, nie wiem, może po prostu ma jakąś sprawę.
No. Proszę cię, sprawę. On pewnie usycha z tęsknoty za mną, a z nią jest tylko dlatego, żeby być bliżej mnie.
O, cześć córka, co ty robisz?
Cześć, tato. Słuchaj, potrzebowałabym pogadać z Lucy. Nie obrazisz się, jak oderwę ją na chwilę od pracy?
Super, że przyszłaś. Lucy jest dzisiaj w kiepskiej formie. Ja domyślam się, że nie udało się jej pogodzić z Arkiem.
No niestety nie, no postanowili się rozwieść. Znaczy się, no to Arek postanowił, a Lucy nie miała nic do gadania.
To szkoda.
No słuchaj, ja mogę skorzystać z twojego gabinetu?
Tak, tak, proszę. Tak.
Super, dzięki, przepraszam.
Kasia czuje, że Lucy potrzebuje wsparcia, więc chciała sprawdzić, jak przyjaciółka się czuje i uprzedzić ją, że jej mama wkroczyła do akcji.
Cześć, kochana. Cześć. Słuchaj, możemy na chwilę pogadać w gabinecie u taty? Jasne, co jest? Słuchaj, przyszłam cię ostrzec, ostrzec przed mamą. Wiem, że znowu coś będzie kombinowała, żeby nie doprowadzić do waszego rozwodu.
Ale co ona wymyśliła?
Nie wiem, no będzie coś kombinowała z mamą Arka. Przecież jak tylko usłyszała, że Arek kazał ci natychmiast pisać ten pozew, nie wiem, to włączył się jakiś tryb zadaniowy. Nie wiem, można do niej strzelać, ale to wszystko na nic.
Kasia, słuchaj, dzięki, że mnie chciałaś ostrzec, ale szczerze, wszystko mi jedno. Zobacz, co Arek do mnie pisze.
Cholera, wiesz co, oni w jednym naprawdę mają rację. Nie rozumiem, czemu temu Arkowi aż tak się spieszy.
Bo wbijam mu nóż w serce i nie chce mieć ze mną nic wspólnego.
Lucy.
Kasia, ale taka jest prawda, on mi to powiedział. To jest koniec. Niezależnie od tego, co wymyśli twoja mama, to to niczego nie zmieni.
Tadziu, kładź się.
Mama Arka jest przeciwna rozwodowi syna. Chce zrobić wszystko, by zapobiec tak pochopnej decyzji.
Pamiętaj, co ci mówiła Anetka, że masz leżeć, nie ruszaj się i najlepiej, wiesz, udaj, że ci jest duszno.
A zaraz mi się naprawdę duszno zrobi. Przecież wiesz, że ja nie umiem kłamać.
Zależy, słuchaj, zależy ci na małżeństwie Lucynki, to się postaraj, dobrze? Już otwieram, już.
Hej, mamo.
No, cześć, synku.
A gdzie te moje rzeczy?
Ci, wiesz co, bo Kubuś śpi, ale muszę coś ci powiedzieć. Tadeusz źle się czuje.
A co znaczy?
No nie wiem, mówi, że go serce boli. Dwie tabletki na ciśnienie. Źle z nim.
Jest u siebie?
Jest, mhm.
Halo, halo. Cześć, tato.
Cześć, Arku.
Co ty, w łóżku jeszcze?
A wiesz, cały dzień mi tak źle.
Ale co, serce?
Serce, duszno mi, a i w ogóle. Czuję się, jak mi już niewiele życia zostało.
<laughs> Co też tata opowiada? Przecież tato ma dopiero sześćdziesiąt lat, no.
Arek, proszę cię. Ja tego waszego rozwodu nie przeżyję. Ja tego nie zniosę.
<laughs> Co też tata mówi? No świetnie tata wygląda, no. Głowa do góry przecież.
Ale poczekajcie trochę. Ja już niedługo pociągnę. Wtedy się rozwiedziecie.
Ale co za głupoty w ogóle. Tato, no przecież wszystko będzie dobrze.
Przepraszam, Arek.
Ja tego nie zniosę. Arek, proszę cię.
Arek, pozwól na chwilę.
Tato, no...
Arek, pozwól na chwilę. Powiedz, co ty wyprawiasz?
No o co ci chodzi?
Widzisz, w jakim jest stanie. Chcesz go wykończyć?
Mamo, no ale...
Co ty wyprawiasz?
Ale o co ci chodzi, co?
Powiedz mi, dlaczego naciskasz tak na Lucy? Dlaczego tak się spieszy do tego rozwodu?
Lucy ci coś mówiła?
Nie, Lucy robi wszystko, co chcesz. Od piątej rano pisała pozew, tylko się pytam, po co?
Bo tak zdecydowaliśmy, rozumiesz? To jest nasza wspólna decyzja.
Tak już, tak nagle, bo co? Bo pali ci się?
A na co mamy czekać, co? Mamo, ja zdania nie zmienię, rozumiesz? Nie zmienię zdania.
Jasne, bo ty widzisz czubek własnego nosa, ale pomyślałeś o Lucy, o Tadeuszu. Co będzie z nimi? Pomyślałeś?
Lucy, Tadeusz, wszyscy się liczą, tak? Wszyscy się liczą, a pomyślałaś, co ja czuję? Pomyślałaś, zastanowiłaś się, co ja czuję, mamo?
A pomyślałeś o Kubusiu, co będzie z Kubusiem? Pomyślałeś o tym? Arek, przemyśl to.
No i co, udało się?
Nie wiem, czy coś dotrze do tego narwańcucha. Wiesz, jaki on jest.
Mela nie podejrzewa nawet, że Iwona knuje przeciwko niej i Jankowi, bo nie może znieść tego, że są razem.
Mela, posłuchaj, muszę z tobą pogadać.
No, co się stało?
Yy, wiesz co, Iwona umówiła się z Jankiem.
Co? Z Jankiem.
No, tak.
<laughs> Ale to jest niemożliwe, Zuza, bo ja z nim rozmawiałam. Przed chwilą on powiedział, że nawet nie ma czasu ze mną się spotkać na obiad.
No bo umówił się z Małkowską.
Czekaj, to jest niemożliwe. Poczekaj.
No halo, co tam Melcia?
No, cześć kochanie, wiesz co, bo dzwonię, bo tak trochę się stęskniłam i pomyślałam, że może odwołałbyś to spotkanie.
No sorry, ale, ale naprawdę nie mogę, to, to jest dla mnie bardzo ważne.
A to jest jakieś spotkanie w pracy?
A może pogadamy później, okej, ja jestem trochę zajęty.
No to nic, trudno, cześć.
Zadzwonię później, pa!
No nie.
Musiałam ci o tym powiedzieć. Wiem, że to zabrzmi okropnie, ale...
No?
Iwona powiedziała, że ci go odbije. I przepraszam, że to powiem Mela, ale mam wrażenie, że pójdzie jej to dosyć łatwo.
Boże, no. Że co ja takiego zrobiłam, że ja mam pecha do tych facetów?
Mela.
No cześć, Janeczku. Dawno tu nie byłam.
No cześć.
No a ty co, nie chcesz mnie wpuścić dalej do środka?
Jezu, a co ty się tak ocierasz?
No co ty? No nie dracz się już.
Dobra, Iwona, weź.
No wiem, że się stęskniłeś.
Ogarnij się, dobra?
No ale o co ci chodzi? Przecież sam chciałeś, żebym przyszła.
Tak, bo chciałem, żebyś wzięła wreszcie swoje rzeczy. Nie wierzę, że jesteś aż tak podła, że przespałabyś się ze mną tylko po to, żeby dopiec Meli. No do widzenia.
Ale ty jesteś głupi. I wiesz co? Pasujecie do siebie ze Srelą. Oboje dno żenady.
Na razie.
Arek, co tu robisz? To już? Miałeś być później i ja teraz muszę zapytać, czy mogę wcześniej wyjść.
Spokojnie, nie musisz.
Jak, jak to, co to znaczy?
No chyba nie musimy tego pozwu składać dzisiaj, tak? Możemy kiedykolwiek.
No ale Arek, przecież ty sam chciałeś to zrobić dzisiaj.
Wiem, że chciałem, ale może faktycznie się pośpieszyliśmy z tym wszystkim. Nie każdy się z tym oswoi, poza tym twój tata to przeżywa.
Jak to, coś nie tak z tatą?
Denerwuję się i postanowiłem, żebyśmy na razie odpuścili. No, jego zdrowie jest ważniejsze, tak?
No jasne, no i jak uważasz?
Myślę, że tak będzie lepiej. Uciekam. Cześć, miłego dnia.
Cześć, dzięki.
Kurczę, czy ja zawsze muszę się tak rozczarować, no. Ja nie wiem, ja już mam tego dosyć, ja chyba pójdę do zakonu.
Melcia, no co ty, zwariowałaś?
Irek, no ci... Co jest?
Mela, powiedz mi, co się dzieje? Dlaczego do roboty nie przyszłaś? Ja tutaj sam się nie wyrabiam za barem.
O, o Jezus, Irek, ja zapomniałam, że ja miałam iść do pracy. Boże, przepraszam cię, ja zaraz, zaraz będę, tylko najpierw się zabiję.
Melcia, ale co się stało?
Powiem ci, jak będę w pubie. Cześć. Zuza, ja zapomniałam, że ja muszę iść do pracy.
Dobra, leć, jasne.
Cześć, kochani. Przed chwilą chciałam wam powiedzieć, jaka jestem szczęśliwa, ale już wam tego nie powiem. Chciałam też wam powiedzieć, że w moim życiu wydarzyło się coś nowego, ale też już wam tego nie powiem, bo nic się nie wydarzyło, a właściwie to stało się to, to co zawsze, no. Faceci są po prostu beznadziejni.
Lucy nie ma pojęcia, że jej teściowa zawarła pakt z jej ojcem, by powstrzymać rozwód. Martwi się, że tata gorzej się czuje przez tę całą sytuację.
Wszystko dobrze, ale lepiej powiedz, co u ciebie. Rozmawiałeś z Arkiem?
Cześć, Lucynko, widzieliście się z Arkiem?
Co wy tak na mnie napadacie? Dajcie mi się chociaż rozebrać, co?
No dobrze, dobrze, kochanie, rozbierz się.
A ty, tato, jak tam lepiej się już czujesz? Bo Arek mówił, że coś nie tak.
No już, już lepiej. Ale widzieliście się?
Cześć, kochanie, cześć! Tak, widzieliśmy się.
Widzieliście się z Arkiem?
I?
No i na razie nie składamy pozwu, bo postanowiliśmy chwilę zaczekać.
To świetnie, córeczko, cieszę się.
Nareszcie dobra nowina. No.
No to trzeba to uczcić, naleję nam naleweczkę.
Tadziu, ale ty nie szalej, przecież wiesz, że masz wysokie ciśnienie.
Poczekaj.
E, no tak, tak. E, to dobrze, to bez nalewki po prostu zjemy sobie obiad.
No właśnie.
Zaraz wy coś kombinujecie, maczaliście w tym palce.
Ależ skąd? Ja po prostu się bardzo cieszę, że nie poszliście do sądu.
Idź umyj ręce, ja zaraz obiad podaję, Lucynka. Udało się.
No to pięknie nam wyszło.
Słuchaj, muszę zadzwonić do Anetki, powiedzieć, że plan zadziałał. Ale mówię ci, Tadziu, mówię, że nie umiesz udawać, ale super ci to wyszło, super.
Zaraz, jakie udawać? Jakie kłamać? Jaki plan? Tato, udawałeś, że jesteś chory?
Nie no, przecież rano się bardzo Tadeusz nie czuł.
Tato,
No może udawałem troszeczkę, ale zadziałało. Mogę udawać, ile będzie potrzeba. Najważniejsze, żeby Arek zmienił zdanie w sprawie tego rozwodu.
czy wy zwariowaliście? W jakiej wy mnie w ogóle stawiacie sytuacji, co?
Ale dziecko, ty nie wiesz, że Arek jest narwany i trzeba posterować, żeby on trochę zmądrzał, zrozumiał.
No i co? Kolejne kłamstwa mają w tym pomóc?
Ale...
Naprawdę tak uważacie? Nie no, brawo, genialnie.
Melcia, ale naprawdę nie przejmuj się, będzie dobrze, uwierz mi.
Mela rozpacza, bo myśli, że Janek ją okłamał i chce znów być z Małkowską. Irek robi co może, by ją pocieszyć.
Mela, naprawdę, nie ma co.
Hej!
Nie ma co się...
Cześć, Jezu, co, co się stało?
Kolegi tutaj nie obsługujemy, wracaj do Scarface, Małkowska tam jest.
Ale zaraz, co, co wy w ogóle wygadujecie? Co się dzieje?
O czym mamy pogadać? O tym, że spotkałeś się z Iwoną?
Chłopie, miałeś się z Melą ustawić, a ty jednak wybrałeś Małkowską schadzkę i myślałeś, że się nie wyda.
Irek, proszę cię, odczep się ode mnie, znalazł się święty. Ja nic złego nie zrobiłem, naprawdę. Wysłuchaj mnie.
Nie musisz, ja już się przyzwyczaiłam, że każdy facet w moim życiu to jakaś chodząca porażka.
Jezus Maria, Mela, posłuchaj mnie w końcu. Spotkałem się z Iwoną tylko po to, żeby oddać jej resztę rzeczy. Przecież, Mela, dobrze wiem, jaka jest sytuacja między wami. No, nie chciałem cię denerwować.
No brzmi to sensownie, ale prawdę mówisz?
Zostawisz nas?
Idź, Iruś.
Dobra, ale będę obok, jak nic. Ja mu wierzę.
Mela, zależy mi na tobie i tylko wyłącznie na tobie. Iwona dla mnie absolutnie nic nie znaczy.
Naprawdę?
Na milion tysięcy, milionów procent. No, ja naprawdę jestem porządny gość. W życiu bym cię nie skrzywdził. Więc proszę cię już, nie płacz. I pamiętaj, mi możesz zawsze zaufać.
Żenada.
A jacy byli zadowoleni, jak im się udało. Tata to po prostu był z siebie dumny, gdybyście tylko to widziały.
No, wiesz co, to, że moja mama robi takie akcje, to się już przyzwyczaiłam, ale że twój tato i mama Arka, no to kurde, no to kto ma dwadzieścia lat, my czy oni?
A ja głupio się tak cieszyłam, wiecie, jak Arek mi dzisiaj powiedział, że możemy poczekać z tym pozwem. Nawet Aleks mi mówił, że jeszcze między nami się ułoży.
Lucy, bo się ułoży, ja w to wierzę.
No Lena, proszę cię. Arek zmienił zdanie w sprawie rozwodu tylko dlatego, że boi się o mojego tatę, o jego zdrowie. Tylko tyle.
No i co zamierzasz zrobić? Co powiesz, że twój tata po prostu udawał?
Ja bym nie powiedziała, nie masz szans.
A ja bym nie umiała chyba siedzieć cicho.
Słuchajcie, dziewczyny, pogorszyć to i tak się nie pogorszy, tak? A skoro Arek może zmienić zdanie, no to chyba warto poczekać.
Ale na co mam czekać? Mam czekać tydzień, dwa? Myślisz, że Arek mi wybaczy? Lena, proszę cię.
No ale czekaj, no pójdziesz, powiesz mu i, i co ty na tym zyskasz?
Ale ja już nic nie zyskam, Ala, bo ja już wszystko przegrałam.
Lucy, ja cię bardzo proszę, żebyś ty tak nie mówiła, bo ja się na to nie zgadzam. Nawet jeżeli dojdzie do rozwodu, to i tak nie jest koniec świata. No co ty?
Kasia, łatwo ci mówić, bo no nie kochałaś Rafała, tak? Sorry dziewczyny, ale żadna z was nie ma pojęcia, co ja teraz przeżywam. Dobra, wiecie co? Nie gniewajcie się, ale pójdę już. Chcę pobyć sama.
Ale poczekaj.
Lucy, no nie, nie idź jeszcze.
Pa, dziewczyny.
A.
Lucy, hej.
Cześć.
Wejdź, wejdź, wejdź. Sorry za bałagan, ale wiesz, dwóch chłopów, śmieci. Wejdź.
Lucy źle się czuje z tym, że jej tata i mama Arka oszukali chłopaka. Zdecydowała, że musi powiedzieć mu prawdę.
Arek, bo ja chciałam ci powiedzieć, że przede wszystkim nie miałam z tym nic wspólnego. To wszystko wymyśliła mama Kasi.
Ale co wymyśliła mama Kasi?
No tata dzisiaj udawał, że źle się czuje tylko po to, żebyśmy nie składali pozwu.
Co?
No, słuchaj, jemu nic nie jest. On oczywiście przeżywa to wszystko, ale nie musisz się nim martwić.
Nie no, w sumie to może i lepiej.
Arek, naprawdę cię za nich przepraszam.
Ale nie no, nie musisz. Spoko, no, nie twoja wina, tak?
No słuchaj, jeżeli chcesz, no to nawet jutro możemy złożyć ten pozew. Arek?
Ja teraz nie wiem, co ja chcę. Nie wiem, co ja chcę, nie wiem, na czym mi zależy. Jak dzisiaj odwlekliśmy to składanie pozwu, to nawet mi ulżyło.
No to nie wiem, to może z tym poczekajmy? Ja nie chcę ci namawiać, ale...
Ale posłuchaj mnie, bo ja nie chcę też, żebyś ty sobie robił jakąkolwiek nadzieję. Ja wiem, że zdania nie zmienię i, i to jest pewne.
Dobra.
Chodzi o rodziców, no faktycznie mieli rację. Pośpieszyliśmy się z tym.
Nie no, jasne, rozumiem. No to słuchaj, ja już pójdę.
Wpadnę jutro do Kubusia.
Pewnie, kiedy chcesz.
Nie, jesteśmy! No, nareszcie, chodźcie.
Mela postanowiła nie przejmować się dłużej fochami Iwony i przyprowadziła Janka do mieszkania. Jest szczęśliwa, że wszystko się wyjaśniło i Janek już na pewno chce być tylko z nią.
Mm, ale ładne.
Kacper, a ty ostatnio kiedy kupiłeś mi kwiaty?
No, dzięki, Janek, dzięki.
Eee, o, cudownie pachnie, jestem głodny jak wilk, to co?
No ja też jestem głodna, dobra, ściągnę tego kurtkę.
No to dawaj, dawaj, ci pomogę. Melania, naprawdę nie wiesz, jak się cieszę, że jesteśmy tutaj razem.
No ja też.
Fuj, król i królowa żenady. Ue.
Dobra, Janek, chodź.
Czekaj, jeszcze powiem.
I te kwiaty, no nie mogę.
Słuchaj, weź go jeszcze obsikaj, żebym wiedziała, że to twoje terytorium.
Iwona, nie pogrążaj się, dobra?
Srela właśnie wparowała tutaj z Jankiem jak myśliwy z padliną przewieszoną przez ramię. A pamiętacie, jak ryczała i smarkała, kiedy Lena odbiła jej Filipa? Jaka była oburzona i co wtedy mówiła? Teraz robi właśnie dokładnie to samo. Tak, bo taka właśnie jest wasza cudowna, kochana Mela Srela. Himalaje fałszu i obłudy.
Ty śmieciu, ty pieprzony Jezu, przestań się matkę i ojca ode mnie, to...
Spokój się!
Co tu się dzieje?
Jezu, dobrze, że państwo są. Ja próbowałam ich uspokoić, ale ona wpadła w jakąś furię i ja naprawdę...
O proszę, zadzwoniłeś mamusi, żeby cię obroniła? Nie no, gratuluję, to leć do niej,
Zostaw mnie! Wyjdź stąd, powiedziałem ci, że nie będę z tobą rozmawiał!
Nie słyszysz, co powiedział mój syn? Proszę stąd wyjść.
No co ty robisz? Powaliło cię!
Dosyć tego, masz natychmiast opuścić ten lokal.
Bo co, bo myślisz, że jak zmanipulowałaś tego ułomnego kretyna, to i mnie się pozbędziesz? Zapomnij!
Milcz i zbliż się tylko do kogokolwiek z naszej rodziny, a pożałujesz.
Ej, uważaj na te tłumy ludzi. Trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już zaraz piątek. Znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel, a to dopiero początek. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus.